Zukoll, Jawor, Frelly i Natix zmierzą się dzisiaj w wielkim teście I Q, w którym przygotowałem dla nich piętnaście zagadek wideo i dziesięć zagadek słownych. Na rozwiązanie każdej zagadki nasi uczestnicy będą mieli dwie minuty, po których albo podają odpowiedź, albo biorą podpowiedź. Za prawidłową odpowiedź bez podpowiedzi dostają jeden punkt, za prawidłową odpowiedź z podpowiedzią pół punktu, a za nieprawidłową odpowiedź no punktu nie ma. Influencer, który zdobędzie najwięcej punktów, oficjalnie wygrywa nasz wielki test I Q, ale grajcie koniecznie z nami i na koniec filmu w komentarzu pochwalcie się, ile punktów udało wam się zdobyć.
On ma jedną, człowiek ma dwie, kobieta ma trzy, populacja cztery, a usposobienie pięć. O czym mówię?
Dwie minuty, czas start, poszło, macie tylko dwie minuty, zapisujcie swoje odpowiedzi na tylko.
Mamy dwie minuty na każdą odpowiedź aż?
Nie, mniej!
Nie?
Nie, już ja mam!
dwadzieścia sekund!
Dobra, minutę, to macie minutę.
Nie!
dwadzieścia sekund daj, serio!
Serio?
Bo to musi być po prostu...
Serio?
A nie, że...
Dobra, pół minuty, pół minuty, żebym ja zdążył nagrać. Pół minutki macie. Zostało wam w takim razie siedem sekund.
Mam gotową odpowiedź.
Już?
Tak.
Dobra, no to uwaga.
To chyba było łatwe, ale nie wiem.
No pro...
trzydzieści sekund minęło, więc...
To było banalne.
Pytanie do was, czekajcie! <laughs> Czy nie chcecie podpowiedzi, bo mogę dać wam
No po co?
Nie!
podpowiedź. Uwaga, no.
Sylaby.
Nogi.
No i Maksiu ma punkt! Gratulacje! Nie, żartowałem, Maksiu. Paweł, Ola, Natalia po jednym punkcie.
Ja właśnie tak zaczęłam rozkminiać, czy faktycznie Maksiu ma rację, ale...
Usposobienie ma cztery?
No, pięć ma.
Czemu? A, pa pięć, czemu?
No.
Ale wytłumacz mi to logicznie.
A czemu sylaby?
Człowiek...
Słyszeliście to już kiedyś i teraz się wymądrzacie.
Gdy idziecie z przyjaciółmi do kina i stawiacie im bilety, co wychodzi taniej? Zaproszenie dwóch znajomych jednocześnie, czy zaproszenie jednej osoby dwa razy?
Czekaj, czekaj.
A?
Zaproszenie dwóch znajomych jednocześnie.
Co? Nie, ja nie...
No nie, co?
Jeszcze raz, jeszcze raz.
trzydzieści sekund!
Okej, okej.
Jeszcze raz.
Nie, nie trzeba jeszcze raz.
Co?
Czas już leci, dwadzieścia pięć sekund nam zostało.
A ja się nie wsłuchałam, jeszcze raz!
Weź jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie ma!
Puść jeszcze raz!
No nie ma.
To trzeba słuchać!
E, nie, nie ma, zaraz Ola, jak nie szary, to mogę dać ci jakby podpowiedź i wtedy puszczę jeszcze raz.
Tak.
Maksiu, wiesz?
Tak, chyba. Wydaje mi się, nie wiem.
Ale wy nie ściągajcie od siebie, Natix, ty nie, po-, nie podglądaj tam.
Nie podglądam.
Nie powiem.
Ale ja...
Dobra, czas minął.
Ktoś potrzebuje podpowiedzi?
No właśnie, czy ktoś chce podpowiedź?
Nie wiem, czy to coś pomoże.
Okej, dobra, to uwaga. Trzy, cztery.
Dwóch, o, zaproszenie dwóch osób jednocześnie.
Nie, dwa razy oddzielnie.
Czemu?
Chciałam nie zapraszanie nikogo.
Jedna osoba dwa razy. <laughs> Nie, ale ty...
Sprytne, aczkolwiek było to albo to.
Zagadki, więc...
Paweł, wytłumacz, dlaczego?
Już tłumaczę, bo jak zaprosisz oso- dwa razy jedną osobę, to możesz zapłacić za swój bilet i osoby, swój bilet i osoby. A jak zaprosisz dwie naraz, to płacisz za swój bilet i dwóch osób, czyli kupisz trzy bilety.
Nie, bo jak zaprosisz jedną osobę dwa razy, to mówisz jej dwa razy chodź ze mną do kina, chodź ze mną do kina i raz idziecie do kina.
A tak kupujesz cztery.
Nie, no ej, dobra, czekajcie, bo te zagadki nie są przygotowane tak...
Oni stawiają żarcie, czy nie?
To jest różnica!
No właśnie!
Dobra, uwaga, słuchajcie odpowiedzi.
Zaproszenie dwóch przyjaciół za jednym razem kosztuje mniej. Wtedy będziecie musieli kupić tylko trzy bilety.
Brawo, Paweł. Paweł zdobywa punkt.
Logika, logiczne myślenie.
Dobra, ale oni są skąpi, że nawet naczosów nie kupili.
Powinna być powtórka! Powinna być powtórka, żeby mieć więcej czasu Zrozumienie.
Tak, bo Bo ja nie...
Nie no.
Ja się nie skupiłam.
Nie ma, właśnie o to chodzi w tych zagadkach, musisz po jednym razie je zrozumieć.
Czekajcie. Sami przed chwilą mówiliście, że pół minuty, po co, po co więcej?
To on! To on! To on!
Nie!
Wystarczy słuchać i logicznie pomyśleć.
Sorry, że przerywam oglądanie, ale chcę wam powiedzieć, że razem z Natalią podpisujemy właśnie karteczki, dlatego że od dzisiaj przez cały tydzień, czyli do niedzieli dwunastego maja do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć, do każdego zamówienia złożonego w naszym sklepie na w w w kropka sweet planet kropka p l dorzucamy gratis, za darmo, taką oto karteczkę z naszymi odręcznymi autografami. Jeśli więc chcielibyście posmakować to, albo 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 to, a przy okazji za darmo dostać karteczkę właśnie z naszymi podpisami, to koniecznie wbijajcie na w w w kropka sweet planet kropka p l, zamawiajcie swoją paczkę i koniecznie oznaczcie nas na Instagramie, jak już do was przyjdzie. Jak znajdziecie w środku literki o taki uśmieszek, to znaczy, że macie mega farta, bo właśnie go narysowałem i taka karteczka jest tylko jedna.
Gracie w ping-ponga. Ostatnia piłeczka wpada do wąskiej metalowej rury o głębokości trzydziestu centymetrów w betonowej podłodze. Jak wyciągnąć ją z rury, gdy macie do dyspozycji tylko rakietkę, butelkę wody i sznurówki?
No i lecimy!
Musimy napisać sposób?
Czas już leci. No jak wyciągnąć tę piłeczkę? Tak, i co byś zrobiła, żeby ją wyciągnąć? Macie do dyspozycji te trzy rzeczy. Paweł, nie podglądaj.
Proste. O, ona nie wie, o co chodzi.
Ja nie wiem, czy proste, ale...
Już wiem, bo ja musiałam się zastanowić, co to jest ping-pong.
Ale musisz wyjąć piłę.
Już wiem.
Dobra, Natix ma, Max się zapisujesz?
Tak.
Wystarczy ci miejsca? Dobra.
Banał.
Czas minął, czy ktoś potrzebuje podpowiedzi?
Max?
Nach. Czemu no ja?
Dobra, to uwaga, trzy, cztery, odwracamy, zaczynamy od Maxia.
Zaleję dziurę wodą z butelki po wodzie, żeby piłeczka wypłynęła na górę.
Okej, Paweł.
Wlać wodę, piłka wypłynie, no.
Ola?
Wlać wodę.
Natix?
Wlanie wody do dziury.
Brawo.
Brawo! Wszyscy zdobywają punkt!
W ostatnie urodziny chłopiec miał dwanaście lat, a w następne będzie miał czternaście. Jak to możliwe?
Odpalamy czas i lecimy. W następnej urodziny będzie miał czternaście, w poprzedniej miał dwanaście, jak to możliwe? Maksiu wie.
Człowieku, ja musiałem się rozgrzać.
Okej, Ola już zapisała, Natix, czas się kończy.
Napisałam.
Już masz?
No, ale nie wiem.
No, Paweł taki ten.
Paweł rozprawkę pisał. Słuchajcie, zostało sześć sekund, jak coś to przypominam, że możecie mieć podpowiedź.
Nie chcemy żadnych podpowiedzi, daj nam spokój!
Nie chcemy wejść w ogóle te podpowiedzi, daj nam spokój z tymi podpowiedziami.
Dobra, to się źle zesta- to się źle zestarzeje, tylko tyle powiem. Uwaga. Zaczynamy teraz od Natalii. Natalia?
Teraz ma trzynaście?
Ola?
Są jego urodziny w ten dzień.
Co wy gadacie? Urodził się w innej czasoprzestrzeni.
Pa pa Paweł?
Są jego trzynaste urodziny.
Ma trzynaście lat.
W sensie w ten dzień.
No tak, no każdemu chodziło o to samo, czyli dzisiaj ma urodziny, więc każdy zdobywa punkt. Brawo!
trzynaste urodziny.
trzynaste, tak, dzisiaj ma trzynaste urodziny.
Lata, choć nie ma skrzydeł. Płacze, choć nie ma oczu. Tam, gdzie się pojawia, zapada ciemność. Co to może być?
Na początku pomyślałam o czymś innym, ale już ta reszta mi... Nie wiem.
O, pa, pa, pa.
Ja strzelam.
Ej, włączyłeś czas, włączyłeś czas, włączyłeś czas!
Pan przegryzący.
A nie, czas właśnie!
No właśnie!
E, dziewięć...
Dziesięć, dziewięć, osiem!
Nie, no gdzie? No czekaj.
osiemnaście sekund macie, chłopaki.
Za dużo, mniej, ma...
Nie no, mniej! Mniej!
Ale dziewczyny, oni nawet nie wiedzą, totalnie nie wiedzą, dobra.
Sitr0x, mniej! Mniej!
Faktycznie, trochę późno e, włączyłem, więc uwaga.
No i teraz wymyślił.
Stop! Dobra.
Zabrakło jednego, no już nie miałem, nie miałem pomysłu, co napisać.
Dobra, możemy pokazać.
Tak, zaczynamy od Oli tym razem.
Dobra.
Ja mam księżyc, ale chyba Ola ma rację, no.
Chmura. Chmura, gdzie księżyc?
Chmura!
No
A, e,
Czemu
właśnie to mi nie
Maksiu?
chmura? Przecież nie robi się ciemno przez chmurę.
pasowało!
No ja jak?
Jak to k***a nie?
Nie klij.
Przepraszam.
Nie no, robi się.
Ej, ja się wystraszyłem tego.
Mi właśnie to płacze nie pasowało.
No płaczę, no bo pada deszcz.
No.
Ej, to było pierwsze zadanie, które wiedziałam od razu i ty nie włączyłeś czasu. Tak on by nie zdążył.
No to prawda, przepraszam Ola, to, to, to mój błąd akurat, sorry. No ale dobra, czyli...
Nie wierzę, że to jest poprawna odpowiedź, puść to.
To chmura. Mogą być długie lub krótkie. Można je hodować i można je kupić. Można je pomalować lub nie. Mogą być okrągłe albo kwadratowe. O czym mowa?
Czas start.
Za dużo informacji.
Bez kitu za, du za dużo informacji.
Musicie być, musicie być skoncentrowani, czas leci, dwadzieścia sekund.
Ciężko się połapać tak na szybko.
Ale zapisałeś przecież.
Zapisałam, ale nie wiem, czy dobrze.
Ja też nie wiem, czy mam dobrze, ale tak mi się wydaje.
Mogą być krótkie, mogą być długie.
Długie.
Maksiu, czuję, że to rozwalisz teraz.
Nie, bo się nie da.
Nie, robisz to serio.
Nie.
Dobra, uwaga, stop!
Ja daję, co mi pierwsze do głowy przyjdzie.
Ja też.
Nie chcecie podpowiedzi?
Nie.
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 Jezu, to po co ja te podpowiedzi w ogóle robiłem? Dobra, nieważne, Natalia?
Ja dałam paznokcie, bo było kwadratowe. To mi się z paznokciami
Kwadratowe, okrągłe.
Ej, w sumie tak, to nie jest
żyło.
Ola?
głupie. Ja mam roślinę, ale zapomniałam o tym, że były kwadratowe.
Też mam rośliny.
Okej.
A ja też mam paznokcie.
Znaczy kwiaty tam.
O paznokciach.
Piąteczka, Maksiu.
Ej.
O, brawo!
Potrzebujecie pomocy, moi drodzy? Coś, coś nie tak?
Nie, bo te kwadratowe i okrągłe to mi się z paznokciami skojarzyło.
A ja tego nie, a ja w ogóle zapomniałam, że on powiedział kwadratowe i okrągłe.
No, dobrze.
Tłumaczcie się teraz.
Paznokciara, nie?
Ale o, no właśnie, Ola, że ty, kto jak kto, ale że ty.
Gdy to macie, chcecie się tym podzielić, ale gdy się podzielicie, to już tego nie macie. Co to jest?
Tutaj myślę, że przydałoby wam się więcej czasu, ale sami tyle chcieliście, pół minuty już leci.
Macie, chcecie się tym podzielić. Jak się tym podzielicie, to już tego nie macie.
No, ta druga część zdania jest ważna. Można wziąć podpowiedź za pół punktu, przypominam.
Ej, ale jeżeli będzie inna odpowiedź, ale będzie to udowodnione logicznie, że ma to sens, to też to zaliczasz?
Jak mnie przekonasz, to tak.
Dobra, ja cię przekonam.
Dobra, nic nie napisałem.
Okej.
Dobra, ja biorę podpowiedź.
Ja też biorę
Dobra.
Ja też biorę podpowiedź.
podpowiedź.
Okej. Ola, ty już nie możesz nic zmieniać. Ty jak będziesz miała dobrze, to masz jeden punkt. A dla was podpowiedź jest taka, że dzielicie się tym z bardzo bliskimi osobami wam.
Ja wiem! What's poppin'? Ale to jest proste!
O, dobra podpowiedź?
Dobre!
Dobre, nie?
Dobre!
Nie wiem.
W sumie tak.
Tak!
Ej, no Maksiu ma rację.
Ale dobra, Ola, jak mi udowodnisz, to też ci, zali- to ci zaliczę.
Podzielić.
Wspierajcie mnie, wspierajcie mnie w tym.
Trzymamy kciuki, Aleksandra.
Nie.
Paweł, dziesięć sekund masz.
Podzielimy to co?
To już tego nie macie. Ma to sens, Maxa.
Nie, to co ja zapisałam nie ma sensu.
Ale moje też ma.
Ale nie zmieniamy już, odwracamy! Odwracamy.
Nie, nie ma sensu.
Koniec!
Nie, zostaw, zostaw, co było!
Mogę zacząć?
Dobra. Maksiu pewnie, zaczynaj, uwaga!
Tak, czy ma rację?
Sekret.
O, mocne! Paweł?
No, to jest dobre.
No.
Ja nic nie...
No, Maksiu ma rację.
Paweł nie ma nic.
Paweł miał pocałunek!
Myślał minutę, żeby to napisać.
Chcesz się podzielić tym z całą rodziną.
Ale patrz, mam go i już go nie mam.
Ej, to jest dobre. Chciałbym ci pół punkta na to nawet, ale...
Dzięki.
Ale nie mogę, niestety.
Cały tort. No i nie powiesz mi, masz cały tort. Chcesz się nim podzielić z wszystkimi, bo masz urodziny.
Okej.
I jak się nim podzielisz, to nie masz całego tortu.
Okej. Jeden punkt za bycie sprytną dla Oli, dobra, i Natalia?
Ja zapisałam miłość, ale to nie ma sensu, totalnie.
Bo jak się podzielisz, to...
No nie, no nie, no. Zero, zero, tutaj zero, jeden, zero, jeden.
Natix się z tą podziela miłości i już tej miłości do ciebie nie ma.
Nie, nie ma do nikogo, do nikogo innego już.
To też może być zaliczone, widzisz?
Nie, to już za bardzo naciągane, sorry, <laughs> sorry Natalia.
W narożniku jest jedna, jedna jest też w biurze. Nie ma jej w domu, ale w schronie również znajdziecie jedną. Co to jest?
W narożniku jedna, w biurze jedna, w schronie jedna, ale w domie zero.
osiemnaście sekund.
Znajduje się w domu, a...
osiemnaście sekund. Trudne, to jest trudne. Na waszym miejscu też bym pewnie nie wiedział. Oj, chyba wszyscy podpowiedź wezmą.
W narożniku znajduje się jedna?
Ale w domu tego nie ma, stary.
Dobra.
Podpowiedź!
Okej.
Podpowiedź poprosimy, no.
No.
Ja mogę bez podpowiedzi, a już za późno, nie?
Za późno.
Ja już wiem.
Wiesz?
Wiem.
Moja podpowiedź jest taka, że obrazki nie mają znaczenia. Obrazki nie mają znaczenia.
Ja wiem bez podpowiedzi już.
trzydzieści sekund, czas start.
Jakie to jest w ogóle...
Dziwne, nie?
No...
Ale dobra, ja rozumiem.
Czas minął, litera R.
No R, no. A
Okej.
R O?
o masz... Ej, źle, bo o masz w domu!
A, ale że R O połączenie, masz R O tu, tu masz R O, tu masz R O, a tu masz D O.
Źle.
Mi o to chodziło.
Okej.
No ale no to w sumie to się zgadza.
Ola?
R.
Ja nie mam nic. Jak myliłam z
Dobra.
No...
sylabami, ja...
Czyli Natalia na pewno zero punktów, ale uwaga, sprawdźmy odpowiedź.
Litera R.
No tak.
A, R O zgadza się czy nie?
No zgadza się też.
No to nie, to dajemy ci punkcik. To znaczy pół punkta, pół punkta dla Maksia, Pawła i dla Oli.
Szalony naukowiec złapał Adama i zamknął go w małym pokoju. Nie było tam okien, a drzwi zostały zamknięte na klucz, ale na stole leżał liścik od tego dziwaka. S L M K M wielokropek L S W P L G. Uzupełnij brakującą literę, a wypuszczę cię na wolność.
No dobra, czas start. Sami chcieliście mieć mniej czasu, tutaj na pewno by wam się przydało trochę więcej.
Chyba podpowiedź będzie brana.
No.
Nie ma szans, widzowie, że zrobią to bez podpowiedzi. Nie ma takiej opcji nawet.
To jest nielogiczne w ogóle.
Koniec czasu, to co? Podpowiedź?
Ja mam odpowiedź.
Masz odpowiedź?
Mam odpowiedź.
No to Maksiu, możesz mieć jeden punkt, na razie zakryj. Są to czegoś pierwsze litery. Puszczamy trzydzieści sekund, uwaga, zobaczymy, czy dadzą radę z podpowiedzią. Każda z tych liter jest pierwszą literą czegoś.
Ta podpowiedź guzik dała, bo to ja wiem prędzej.
Ja już rozumiem. Siema, lubię makowca, kurde, mam <laughs> brakujące, dobra, czaję.
Ja nie mam pojęcia.
Też nie.
sześć sekund macie. Nikt? Nic? Koniec czasu, uwaga.
Dobra, ja chcę dowiedzieć się, jak Max to rozkminić, to masz za literę.
Dobra, ja chcę sprawdzić, czy mam dobrą literę.
Dobra.
Dobra.
Moja litera to K.
Nie.
Nie jest to K.
Bo w pierwszym rzędzie masz S L M K, a w drugim brakowało K, nie?
A drugiej by idealnie od tyłu by szedł.
Okej, będziecie w szoku.
Miał, ale wtedy trzeci jest tak w ogóle z dupy.
Ja też K napisałem, bo to tak rozkminim jak mak.
Dobra, uwaga, chcecie poznać odpowiedź?
No.
No dawaj.
Dziesięć minut później Adam uciekał już z tego nieprzyjemnego miejsca. Stosunkowo szybko zorientował się, że brakująca litera to C. Na liście wypisano pierwsze litery miesięcy w roku, od stycznia do grudnia, a szósta litera C to oczywiście czerwiec.
O Jezu.
A?
To ja w ogóle...
Ale, ale moja podpowiedź była okej, taka w sensie, że...
Była okej, no.
Ale też bym nie wpadł na to na waszym miejscu.
Tymek musiał włamać się na komputer swojej mamy, żeby skasować kilka e-maili, które przypadkowo jej wysłał. Mama ma bardzo kiepską pamięć, więc zawsze zapisuje hasła na karteczkach. Szczęśliwie chłopak znalazł w pobliżu laptopa notatkę z kodem dziewięć osiem sześć osiem. Wpisał go, ale okazał się błędny. Dlaczego? Jakie jest poprawne hasło do komputera?
Pytanie.
Czas leci.
Co twój brat wysłał za maile mamie?
Właśnie, dzwoń do, dzwoń do Tymka, Maksiu, szybko!
Mam, ale nie wiem, czy dobrze.
Ola?
Ja nie wiem. Ile to?
Paweł? dziesięć sekund. Koniec czasu.
Nie, ja, ja chciałam napisać o nie wiem, no dobra.
Niestety, koniec czasu, dobra. Czy chcecie podpowiedź?
Ja już napisałem tak czy tak, więc lipa.
No ja też napisałem.
No to Ola, możesz?
Jasna odpowiedź.
O.
Nie, nie. <laughs> Odpowiedzi ci nie dam, ale podpowiedź mogę. Musisz użyć każdej cyfry, one się nie zmieniają. Są tylko po prostu jakby...
Dobra.
Trochę źle. Już?
No chyba tak.
Uwaga, zacznijmy od Natalii, bo napisała pierwsza.
osiem, dziewięć, osiem, sześć.
Ola?
Ja dziewięć, osiem, dziewięć, osiem.
Paweł?
Gdzie jest wasza...
Nie rozumiem waszej logiki teraz zupełnie.
Ej.
O i y, o.
Dlaczego tak?
Co? On nie rozumie naszej logiki?
Co to jest za logika?
No bo jak polecisz klawiaturą kuwerty o, i weźmiesz dziewiątą, ósmą, szóstą i ósmą literę, to jest o i o.
Dobra, moje tłumaczenie nie jest lepsze, bo czasami rodzice dają sobie jako hasła imiona dzieci plus liczby, więc napisałem Tymek dziewięć osiem sześć osiem.
Nie, miał odwrotnie kartkę i wystarczyło obrócić, tak?
Bez kitu!
Ale Natalia jest mądra.
Karteczka była po prostu odwrócona do góry nogami.
Nie.
Poprawny kod to osiem dziewięć osiem sześć.
Brawo! Ale mam mądrą żonkę! Kolejne pięć zagadek to są zagadki wideo, ale z odpowiedziami A, B, C lub D, więc zapisujecie po prostu na tabliczce swoją literkę.
Ej, to będzie łatwiejsze.
Ile dwójek występuje między liczbami jeden a sto? A. dziesięć, B. dwadzieścia, C. dwanaście, D. jedenaście.
trzydzieści sekund, czas start.
Dobra.
cztery, trzy, dwa, jeden. Natalia, jaka odpowiedź?
B.
B.
Co B?
Czemu
B? Jak kuźwa dwadzieścia?
Znaczy ja na początku też napisałem B, ale ostatecznie C.
D!
C!
jedenaście!
Masz dwa, dwanaście, dwadzieścia dwa.
Patrz. dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia trzy,
A
Ja sobie wypisałam wszystkie.
dwadzieścia cztery.
Natalia sobie wypisała, więc...
Ale to będzie dwanaście, tak czy tak?
Nie.
Nie.
Masz dwadzieścia,
Nie.
Dobra, uwaga, odpowiedź!
A ja na początku napisałem B i skreśliłem.
czterdzieści dwa.
Poprawna odpowiedź to dwadzieścia.
Paweł się załamał psychicznie.
Mordzia!
Paweł właśnie o tym <laughs> zapomniał.
Ja nie wiem, jak to zrobiłem, bo ja policzyłem dwanaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, czterdzieści.
Tak, Maksiu!
Zapomniałem o dwudziestu w ogóle, ale głupek.
No.
Kolejna zagadka jest łatwiejsza. Wydaje mi się, że...
To było łatwe.
No dobra, no nie dla wszystkich, <laughs> jak widać, ale wydaje mi się, że w ty, z tą zagadką dacie radę wszyscy.
Jeżeli ranek zamienia się w nerkę, w co zamienia się ciąg liczb siedem, pięć, jeden, dwa, zero? A. jeden, dwa, siedem, zero, pięć. B. pięć, jeden, dwa, siedem, zero. C. jeden, siedem, zero, pięć, dwa. D. siedem, zero, pięć, dwa, jeden.
Czas start. No to chyba nie jest trudno, co?
Nie, raczej nie.
Ale czasu może zabraknąć.
dziesięć sekund.
No mi zabraknie.
trzy, A, B, C, D. Zapisujcie. jeden, stop!
Ej, Paweł zapisał po czasie!
No gdzie po czasie?
Po czasie zapisał!
Normalnie zadzwoniło, napisałem, no bez jaj.
Maksiu?
Odpowiedź A.
Odpowiedź A jest tutaj, no bo sobie
A.
A.
robiłem.
Wszyscy macie dobrze, tutaj nie ma co sprawdzać. Pamiętacie, jak mówiłem, że źle zestarzeje się to, że chcecie mniej czasu?
No dobra, dawaj kolejne po prostu. No dla...
Teraz nie ma opcji, że się wyrobicie, ale trzydzieści sekund sami.
Dobra, mam challenge.
Ile trójkątów widać na tym obrazku? A. dziesięć, B. trzynaście, C. siedemnaście, D. dwanaście.
No i czas leci, zobaczymy. trzydzieści sekund, sami chcieliście. Uwaga, sekunda i... Maksiu!
D dwanaście.
Paweł?
B trzynaście.
B trzynaście.
B trzynaście.
Uwaga.
Prawidłowa odpowiedź to trzynaście.
Zabrakło mi jednego, no cóż kurczę.
Nie, to to było łatwiejsze uważam niż poprzednie. Pod względem czasu.
No, tam ciężko było.
Tak, pod względem czasu tak, na pewno.
Jakiej liczby tu brakuje? A. pięć, B. dwa, C. jeden, D. sześć.
Czas leci, ale wydaje mi się, że tutaj będziecie chcieli podpowiedź. To nie jest takie łatwe. To jest chyba jedna z trudniejszych zagadek w ogóle w całym odcinku dzisiejszym. Czas stop, uwaga! Mogę dać wam podpowiedź, jak chcecie.
No dawaj.
Ja wiem.
Dobra, Paweł już napisał, Maksiu?
Ja też napisałem.
Okej, to Maksiu.
Ja nie napisałam, ale no dobra, no mogę wziąć podpowiedź.
Skupcie się na wierzchołkach danych kwadratów.
No, tak, no tak, tak myślałam.
Najpierw na wierzchołkach jednego kwadratu wy nie możecie. Potem na wierzchołkach drugiego kwadratu. <laughs> Nie wiem, czy moja podpowiedź wam cokolwiek da, ale no macie trzydzieści sekund zawsze dłużej, nie? Żeby sobie przemyśleć.
Ja wiem.
<laughs> Wiesz?
Chyba wiem, no tak z logicznego punktu widzenia.
Umysł ścisły.
Masz rację.
Chyba już się...
Wi- widzę teraz, o co chodziło, myślałem o czymś innym zupełnie.
Tak, nie? No.
Ale masz rację na sto procent.
Natix, dawaj.
No zapisałam.
Okej.
Ile zostało? Ja nie wiem.
siedem sekund. To strzelaj, Ola. Masz dwadzieścia pięć procent szansy, że trafisz. Sekunda do końca.
Źle.
No dobra.
Źle. Paweł ma dobrze, na sto procent.
To Paweł, pokaż co masz.
Co masz?
B.
Dlaczego?
Suma cyfr w Każdym, widzisz, masz dwa kwadraty, jeden taki, drugi kopnięty.
Aha.
Suma cyfr w tym jednym to jest siedemnaście i w drugim jest piętnaście i brakuje dwójki.
piętnaście i brakuje dwóch, no.
Widzisz te dwa kwadraty? Suma liczb w rogach każdego z nich wynosi siedemnaście, a zatem poprawną odpowiedzią jest B.
Tak, Paweł cały punkt, Natix pół, Maksiu dał C, więc zero. Ostatnia zagadka wideo, też będziecie mieli cztery odpowiedzi i po tej zagadce przechodzimy do zagadek słownych.
Jak będzie wyglądać złożony sześcian?
Ej, dobra, to
Czas już leci, no musicie sobie zobrazować, zwizualizować. Nie żeby coś, ale macie dwie, dwie sekundy, żeby zapisać odpowiedź.
Ciężko to w ogóle dać podpowiedź.
No właśnie, no jakby nie mam za bardzo jak dawać podpowiedzi, więc...
ja zapisałem.
Ja też zapisałam.
Maksiu masz? No to dawaj, Maksiu.
C.
Kolory się nie zgadzały.
Tak, tu się jedynie kolory zgadzały.
No, przecież jeszcze raz.
Właściwa odpowiedź to C.
Brawo! Wszyscy macie punkt i przechodzimy do zagadek słownych. W zagadkach słownych ja czytam wam jedno zdanie, a waszym zadaniem jest podanie prawidłowej odpowiedzi. Macie trzydzieści sekund, ale nie ma podpowiedzi.
Okej.
Więc zapisujcie wasze odpowiedzi na, jak zwykle na tabliczkach i wy widzowie też grajcie razem z nami. Ma dużo kluczy, ale nie otwiera żadnych drzwi. Czas start.
Ma dużo kluczy, ale nie otwiera żadnej drzwi.
Tak jest.
Mam. Powinniśmy robić kto pierwszy, ten lepszy tutaj, uważam.
Nie.
Ciekawsze.
Kto pierwszy ten lepszy?
Byłoby ciekawsze.
No.
Tak? O, no dobra, no to robimy tak, że kto pierwszy ten lepszy.
Mechanik!
A się budowle...
Źle.
Czemu nie?
Źle.
No mechanik ma dużo kluczy do kół!
Źle.
O, drzwi otwiera w aucie.
Budowlaniec!
Źle. Nie, no nie.
Ja mam kółko trzymające klucze.
Bo...
Ma dużo kluczy na sobie, ale nie otwiera teoretycznie drzwi.
Źle.
Ej, Karol!
Dobra, czas. Czekajcie, czas stop. Nie, Paweł, twoja zasada nie ma sensu, kto pierwszy ten lepszy. Czas stop. Natalia?
Nuty, bo klucz wiolinowy.
Nie nuty, tylko melodia, ale nie mogę ci tego uznać.
Okej.
Jest zawsze przed tobą, ale nigdy nie możesz tego zobaczyć.
Przede mną?
Przed każdym z was to jest zawsze, ale nigdy nie możecie tego zobaczyć.
A jak to nie będzie dobrze, ale odpowiem ci, że to i musi być dobrze, to będzie git.
Będziemy myśleli, no to tak.
Dobrze.
Jak mi to uzasadnisz?
Nie no, bez sensu tak, niech będzie to, co jest jakby podane jako Karola.
No nie, no bo co, ktoś był głupszy ode mnie i podał coś innego.
Jest przed tobą, ale nie możesz tego zobaczyć?
No to widzisz, no ale tak jest uzasadnione, tak jest zrobione.
Jest zawsze przed tobą, ale nie możesz tego zobaczyć. Teraz jest przed tobą.
Jest zawsze przed tobą, ale nie możesz tego zobaczyć.
W tym momencie.
Trzy sekundy, Ola.
No tak na logikę, nie?
Nie wiem co.
Czas stop, nie ma niestety podpowiedzi. Uwaga, Maksiu.
Przyszłość.
Paweł.
Oddech slash powietrze, no.
No nie no!
Ja też mam oddech.
No oddech, chucham, jest przede mną.
Kucharz, a nie widzisz, no.
Nie no, bez
Jest przede mną, chucham.
Szczerze,
przesady.
No chucham, nie widzę go.
naciągane.
Gdzie ono jest?
Ale nie, nie może być za tobą.
Nie ma go.
Ogólnie widzowie, Maksiu ma rację, chodziło o przyszłość. Oddech możesz zobaczyć, jak y, oddychasz na mrozie i leci ci para.
O!
Bang!
A przyszłość możesz zobaczyć u wróżki.
<laughs> Ja!
O!
Bang! Bang!
Potwierdzam, byłam!
Maksiu, Maksiu, tylko ty dostajesz punkt.
Nie sprawdziło się, powiedziała, że będę nie z tobą.
A, faktycznie.
Kolejna podobna zagadka. Zawsze rośnie, ale nigdy się nie zmniejsza.
<laughs>
dwadzieścia cztery sekundy.
Dobra, ja chyba wiem co.
Mam.
Wiecie?
No.
A to nie ma sensu.
Rośnie.
No bo ty myślisz o jednym.
Ty myślisz o czymś takim, nie?
O czymś złym.
A myślisz o czymś, co maleje.
O, nie u Pawła pewnie. <laughs> Dobra, uwaga, sekunda. Proszę wasze odpowiedzi.
Drzewo.
Aha, ej, rzeczywiście biega ten człowiek, ale człowiek chyba maleje na starość, nie?
Ej, ale drzewo nie maleje.
Nie, no nie wytrzymam!
No rośnie, dopóki ktoś go nie zetnie.
No to wtedy jak się zetnie, to maleje. Niestety, dobra, dziewczyny.
Człowieka też znika, jak go ktoś albo coś się
Ale nie
Ale
stanie.
maleje.
głupota straszna to jest!
Ola i Natalia dostają po punkcie, gratuluję.
Logiczne.
Jest logiczne!
Można to złamać, ale nie można tego dotknąć. O Jezu, jak wszyscy zaczęli pisać nagle.
Bo każdy z nas tutaj tego doświadczył pewnie.
Ojejciu, to było bardzo przykre i uczuciowe.
Mogę zatrzymać czas?
Uważam, że tu może być kilka odpowiedzi.
Jak zawsze, wy wszędzie macie kilka odpowiedzi.
Nie, to nie jest potwierdzone, że jest kilka, tak.
Dobra, sprawdzamy, zatrzymuję czas. To Ola zacznij, bo jestem bardzo ciekawy.
Można złamać prawo, ale nie można
Okej.
Ja mam zasadę, ale może być jeszcze obietnica, dużo może być.
dotknąć.
Serce!
Kochani, serca!
A lekarz to co robi?
Serca!
Ale jak nie można dotknąć serca? Co wy gadacie?
Otwarte serce dotyka lekarz i co?
Zaliczyłbym, Oli.
Ale sekundę, poczekaj, poczekaj.
Zaliczyłbym. Zasada, można...
Jak powstaje prawo?
Pisz to!
Jak powstaje prawo? Jest sobie, jest sobie prawnik i pisze: dzisiaj nie można przechodzić przez jezdnię.
Na pewno go nie dotykasz! Złamać. Dobra, przejdźmy do kolejnej rundy.
I on to dotknąć może.
Ola, Ola dostaje punkt, Natalia.
Ale ja...
Czekaj, czekaj, ale ja teraz też nie będę kłócił, mam to w dupie.
Złamać.
Wpisz to w neta, jestem ciekaw, co ci wypisze Google.
Co ci wyskoczyło?
Wy...
Obietnica. Ogólnie chodziło...
Dosłownie.
Nie, chodziło o serce.
No nie, a, dobra, zasada. Ola.
Też można złamać, oczywiście, że tak.
No łamiesz zasady.
Zasadę, prawo, obietnicę.
Daj to.
Dobra, gang jajników akceptuję, więc Ola i Natalia dostają punkt. Kiedy zaczynasz mówić, ona znika. A, przyda, a przydałoby się, przydałoby się, żeby nie znikało to.
Kobieta!
Ja już mam.
<laughs> Ja też mam, ale dziwne.
Ja też.
Paweł nie ma.
Koniec, koniec, koniec czasu!
Nie, no jeszcze ma czas, Paweł. Wszyscy macie? Dobra. Natalia?
Mogę zmienić?
Nie.
Nie!
Dobra, napisałam myśl, ale już wiem, co to będzie innego.
Dobra.
Cisza.
Cisza, no.
Cisza, no.
Cisza.
Cisza, tak, Natix niestety. Wszyscy pozostali dostają punkt. Teraz jest ciekawa zagadka, uwaga. To należy do ciebie, ale inni używają tego częściej niż ty.
Wiem, od razu.
Czas start. Maksiu wie, on, on wie.
To było proste, fest. To jest proste.
Proste, no. Chociaż nie, nie, chociaż nie takie łatwe.
Dobra, wiem.
O kurczę, Paweł już się boję, bo się zaśmiał, boję się, co on napisał.
Należy do ciebie, a inni używają tego częściej niż ty.
Używają tego częściej niż ty. jedenaście sekund macie jeszcze.
Paweł, to nie będzie to, już ci mówię.
<laughs> Paweł, co ty tam piszesz?
Paweł, to nie jest rozprawka.
To nie jest to. Uwaga, sekunda do końca.
Co ty napisałeś?
Paweł? Zacznijmy od Pawła odpowiedzi, jestem jej bardzo ciekawy, uwaga.
Teren ziemi oddany do użytku publicznego, na przykład yy, pod drogę, tak? Masz na przykład działkę i rozdzielasz to na mniejsze działki i musisz oddać drogę na użytek czyjś, ale ona zostaje w twoim posiadaniu i oni korzystają z tego częściej niż ty.
Dobra, zaliczę ci to. Jeden punkt dla Pawła, Maksiu.
Imię.
Ja też mam imię.
I o to chodziło.
Ej, nie do końca!
Ej!
Nie do końca, nieprawda!
Nie, no
Jest masa osób, które mówią do siebie po imieniu. Na przykład mówią, o, Pawełek, ale ci przystoi.
Paweł, to chyba tylko, tylko ty, tylko ty tak robisz naprawdę.
Tylko ty tak robisz. Ja tak nie robię.
Dziwne.
O tym nie pomyślałem nawet, ale na pewno są takie osoby. Uważam, że moje jest
Maksiu, Paweł i Natix po punkcie, Ola niestety w tej rundzie bez. Trzy ostatnie zagadki do końca. Przed, przedostatnia brzmi następująco. Co ma trzynaście serc, ale żadnych innych organów?
Dobra, chyba wiem, ale to jest mega trudne.
proste.
dziesięć sekund do końca. Ogólnie no jest to dość trudne moim zdaniem.
Co? Paweł znowu napisał rozprawkę.
Aj, Ola teraz... Paweł znowu napisał, będzie bronił, będzie tego bronił. Maksiu, uwaga, czas się kończy.
Dobra, mogę pierwszy?
Dawaj.
Zupa za aortami trzynaście sztuk. No i nie zalicz teraz. Powodzenia.
A co to jest aorta?
Bo... No serce.
Nie.
No ale to jest start serca.
Nie.
Dobra, powinny być...
<laughs> Paweł?
Paczka żelek serduszek. Niekoniecznie musi być trzynaście, ale jak ktoś trochę podje, może zostać trzynaście, tak?
Troszkę naciągane, Ola nie ma odpowiedzi Natix.
Talia kart.
Brawo, jeden punkt dla Natalii.
Eee... Dobra, ja nie chcę tu punktu na tych...
Nie, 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 nie mógłbym. Tam to ładnie wybroniłeś, ale tutaj już troszkę musiałbym naciągnąć.
Sitr0x nie sprząta i Natix pozamiatała, nie?
Czego nie możesz na pewno zjeść zarówno na śniadanie, jak i na kolację? Ola, coś czego na pewno nie zjesz nigdy na śniadanie i nigdy na kolację. A przynajmniej w teorii, bo zaraz będzie się kłócili pewnie, że się da.
Jak ty zadałeś to pytanie i na początku?
Okej, ale w teorii, jeżeli czegoś też się nie da, to mi to zaliczysz.
<laughs> Tak, jak to wybronicie, to zaliczę, ale nie można zjeść tego na śniadanie ani kolację, no.
Ani na śniadanie, ani na kolację.
Ani na śniadanie.
Czas!
A, ale...
Stop!
Jest to obiad.
No. Brawo, Maksymilian!
Ej, ja zapisałam też obiadłam!
Brawo! Brawo, Ola! Elegancko, Paweł!
Nie, to ja nawet nie pokazuję.
Nie, <laughs> daj, błagam, dla widza!
Nie, no bo ja zrozumiałem, że możesz zjeść tylko na śniadanie, a na kolację już nie, albo tylko na kolację, a na śniadanie już nie.
Ja też tak zrozumiałam na początku. Tak.
I napisałem...
I tu będzie kanapka z naftoną.
Napisałem... <laughs> Kiwi. Jaki jest mój argument? Według, według badań człowiek nie może zjeść jednego, więcej niż jednego kiwi dziennie, bo to jest giga niezdrowe. Więc stwierdziłem, że jak zjem to na śniadanie,
Dobra, panowie, nie musisz...
<laughs> to nie zjem tego na kolację.
Nie, nie musisz Paweł tego bronić, nie zaliczamy, niestety. Lecimy dalej!
Dlatego ja się dopytałam, bo ja nie zrozumiałam do końca, jak, o co chodzi w tym pytaniu.
Ola, dobrze ogarnęłaś.
Ja zrozumiałem, że możesz zjeść na śniadanie, na kolację.
Punkt dla Maxa, Oli i Natalii. Ostatnia zagadka, łatwa, tak na zdobycie ostatniego punktu, żeby ktoś mógł sobie, wiecie, jeszcze poprawić wynik. I brzmi ona następująco. Który miesiąc w roku ma dwadzieścia osiem dni? Czas start.
O, jak rzucili, e. Już wszyscy?
No.
Dobra, zaczynamy od...
Myślę, że każdy z nas ma tą samą odpowiedź.
Na trzy, cztery, dawajcie.
Luty. Każdy.
<laughs> Każdy, dobra, każdy dostaje punkt i idziemy je podsumować. Słuchajcie, zrobiłem małe podsumowanie. Okazało się, że zrobiliśmy o jedną rundę za mało. Nie wiem, gdzie ona zniknęła, ale trudno. Po dwudziestu czterech rundach nasi uczestnicy podsumowali swoje wyniki, zapisali na tabliczce i uwaga, na trzy, cztery odwracamy. trzy, cztery.
A nie skończyłem pisać, sorry. Już.
No właśnie. Maksiu widzowie zdobył przez cały odcinek jedenaście punktów, Paweł dwanaście i pół, Ola czternaście i pół i Natalia piętnaście i pół, więc Natalia wygrywa, Ola miejsce drugie, Paweł miejsce trzecie i Maksiu miejsce czwarte.